Dzień dobry, cześć kochani.
Dobra, siema widzowie. Z siostrą nagrywamy odcineczek sobie z Brawl.
Chyba razem.
Ciszej, no razem, no z Brawl Starsa.
I będzie idealna zabawa
Dobra, co muszą widzowie zostawić?
Łapkę w górę
I co jeszcze?
lub serduszko lub co chcą nagrać.
Nie, to subskrypcję i łapkę w górę, no.
Tak.
Dobra, no to dawaj go to.
Ale mogą serduszko.
No, serduszko w komentarzu.
No.
Dobra, to ciszej troszeczkę. I bo troszeczkę głośno mówisz i dawaj go to.
I zaczynamy.
A czekaj, jaką mam postać wybrać? Poczekaj. Zróbmy tak, tak, ja ci tu kliknę, no i sobie wybierz z moich postaci.
Ale
Bo nie wiem, co ty chcesz. Wybrać mi za postać.
tu masz.
Oczywiście na mój kanał też widzowie możecie wbić.
Ej, co się stało?
Tylko trochę... Tym mam zagrać?
A tam. No.
Dobra, tylko troszeczkę ciszej, pamiętaj.
Dobra.
Ja mam takiego.
I zaczynamy klejać.
Mam grać po... Czekaj chwilę, mam grać... Patrz na mój ekran komputera.
No.
Czekaj, popatrz jakie mam lagi z klikaniem tego. Taki czy tam małpa?
Zrobisz tą małpkę.
Dobra, tylko czekaj, trochę ściszymy ten. Okej, dawaj go to. Aha, ty już masz, dobra.
Ja małpkę do tego.
No. Jak się cieszę, że twój pierwszy odcinek z mówieniem?
Nicole. No nawet pierwszy. To jest ta.
Sakura Spike, no.
No.
No, fajny skin, chyba 80 gemów.
Ja już idę do ciebie.
Dobra, no to rozwal tą skrzynkę, dobra? A ja pójdę na środek, spróbować coś tam porobić.
Masz jeden.
Ojejku, uciekaj, uciekaj stamtąd. Tam nie idź. Tam była Sakura Spike i Doge.
Jest.
Doge to jest ten taki z tymi hot dogami, pamiętasz?
No.
A Sakura Spike to mówiłaś na początku gry, że to jest ten Spike różowy, dobra.
I jak?
Dobra, ciszej, pamiętaj.
O nie, idzie do mnie zła.
Uciekaj i pamiętaj trochę ciszej, okej?
Idzie do mnie zła.
Okej, uciekaj. O nie, ja nie umiem klikać. Ja na komputerze jestem słaby, tragicznie jestem.
Ale ja jestem na telefonie.
No, ale ja mówię do siebie.
Będzie niezła zabawa z tym Brawl Starsem.
No. Ile minut odcinka? Co? 8? 5? Ile?
I tak 14.
15. Ale zginąłem bez wrażenia.
<laughs> No dobra, 10.
Dawaj. Nie no, za dużo, może 8.
No dobra, będzie 8.
Ja nie mogę klikać, coś mi się popsuło.
A ja sobie pokażę widzowiom,
To pokaż swoje konto.
na kogo zbieram teraz.
Dobra, to pokaż tam swoje konto.
Zbieram na Karla Potem będę spać nawet.
Dobra, ale Wika, jaka była umowa, Wikusiu?
Będę spać.
Że zero krzyczenia.
Będę mieć dużo postaci tutaj, nie chcę, żeby się włączył i mój był jakiś.
Dobra, ale Wikuśku, ciszej troszeczkę.
O, i pokażę wam moje postacie.
O, no i takim głosem możesz mówić.
Mam takie, mam Shelly, to była wszyscy wiedzą, że to jest pies.
To jest początkowa postać, pokaż co trafiłem ci ze Stardropa.
No, taką.
Jejku, Perze Shelly, jakie ty masz farta w ogóle miałaś.
I jeszcze mam taką.
Ale ty naprawdę wiesz, jaki ten skin jest fajny? On kosztuje 8. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, bo Wika wywaliła.
Wie? <laughs> No niechcący.
Ja to potem ci zedytuję w tym, gdzie mogę edytować swoje filmy, bo nie chcę ci tego filmu, wiesz.
Dobrze. Pamiętacie, na czym skończyłam? Pokażę wam tu.
4 minuty jeszcze filmu mają być, albo 3.
Tutaj mam takie postacie. Jak znacie ją, to zbieram Nitę, to mam z tego tylko dwa postacie.
Nitę, no.
Mam początkują, no mam pierwszą i drugą.
No to początkująco, no i bardzo ładny.
Potem będę zbierać na pieska ładnego. Potem na koalę.
No piesek się po co? O, ja mam tą koalę, patrz, pokażę wam.
Tak?
Idź do lobby. Tu wiesz, że tam, gdzie możesz moją postać zobaczyć. No patrzysz, patrzysz?
Zobaczcie się.
Sorry, bo mi się tu coś klikło. Czekaj, mam lagi.
Masz.
Mam lagi. No mam koalę Nitę. I chyba tyle, no i mam tą zwykłą. Ale opłaca się kupić pandę Nitę. Znaczy, masz pandę Nitę?
Ja mam.
No właśnie wiem, bo ona niby kosztuje 30 gemów, niby tanio, ale naprawdę ładny skin to jest.
Na czym ja skończyłam? A, na ta panda to jest ładna, ale ona ma, ta druga panda ma czapeczkę, no tak.
Ej, no, czapeczka rzeczywiście nie zauważyłem. Dobra, dawaj gierkę, bo się będą nudzić widzowie.
I co to?
No, ona jest fajna.
I rekin.
Ona jest fajna.
I Gummy Bear, ten mi się.
Ej, ale tak szczerze, patrz, ten skin i ten skin kosztuje tyle samo, ale moim zdaniem ta wodna naprawdę robi robotę, naprawdę fajny skin. Dobra, gramy. Wybierz sobie tam postać, jak jedynie, że nie zmieniasz.
Dobra, jakąś wybiorę.
Dobra.
Jaką by tu wybrać? Ja mam tu taki...
No trochę masz tych postaci.
No...
To masz 17, ja mam 56.
I dużo. Oj. Nie. Przepraszam, znowu mnie wywaliło.
Ciszej, Boże, kolejny.
Znowu mnie wywaliło widzowie, ale powiedzmy sobie, tego nie było.
Dobra, ale teraz... Dobra, dobra, już gramy, już nie będziesz zmieniać postaci.
I udało się mi.
A, czyli muszę... Jejku, co ty robisz, Wiktoria? 3 filmy muszę teraz 3 razy, czy jakby jeden film zedytować 3 razy.
Przepraszam.
No żeż ja cię kręcę.
No co no?
Znaczy wiadomo, ten kto edytuje, ten kto nagrywa, to wie o co chodzi. Dobra, gramy, gramy, gramy.
Tutaj mam kanapkę.
O, co tam jest?
Nie kanapkę.
Kanapeczka.
<laughs>
A z czym?
Słucham, patrz tego.
Suchą, aha, to Ej, pomocy, pomocy.
Mój brat szwarduje.
Ale banger! Co ja zrobiłem? O, co ja zrobiłem tam na tym? Tego nie będą widzieć widzowie, ale u mnie ten przyszedł Stu i tam był ktoś tam i Frank. Rozwaliłem tego ktoś tam.
Nie no.
Rozwaliłem Franka, on mnie rozwalił w tym samym czasie i tego Stu dałem w tą piłkę.
Idź stąd.
Ten kłębek, ten kłębek. To są ja.
Piję mojego brata.
Leży, leży. Dobra.
Co?
No, Stu. Ten co wcześniej.
Pił?
No.
Dlaczego ja mam face?
Nie wiem. No, nie wiem. Aha, no bo aha, to są te krótki. No, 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 zrobię. Właśnie, dobra. Pilnuj tutaj Wikusia tego. Jak to będzie na czerwono, to wtedy atakuj tamtych. Dobra,
Dobra.
dobra, poczekam na ciebie chwilę. Jak tutaj nikogo nie ma, to sobie to zbierzesz. O, a zabiłem chłopa, nie dotykając go. To są najlepsze.
A ja ci pomagałam.
A dosłownie. Dobra, zbierz sobie to zielone.
Ja ci pomagałam.
Nie, ale co? O co ci chodzi?
Idę do strefy.
Nie, o, widzę typa.
Jakiego?
To jest Bull i Karl. Bulla nie ma i Karla też w sumie nie ma. Możemy ich...
Jak wy nie widzicie widzowie, ale naprawdę tu się tak dajemy łapkę w górę i dalej.
Dobra. Dobra, dobra. Jeszcze jedną rundkę? Dla widzów?
A nie, tu chcę pokazać coś widzom.
Nie, już nie będziesz pokazywać postaci, bo czwarty raz już to wywali.
Tak.
A właśnie, no pokaż, że jeszcze 3 poziomy ci brakuje do legendarnego Star Dropa z karnetu, a mi już nie brakuje żadnego.
No i ostatni będzie. I dalej jedziemy.
Dobra, ostatnia runda, żebyś zrobiła tą misję i kończymy odcinek.
No i będzie niespodzianka.
Jaka niespodzianka?
<laughs> Nic. To jest je ciągle nabrać.
<clears throat> Dobra.
I zaczynamy.
Let the carnival of carnage begin! Dobra. Dawaj skrzynkę tam u góry, widzisz tam? Tam. Dobra, bierz te skrzynki. Będziemy mieć czas na kolejną. O, ej, to nie ma. Czekaj, do góry, do góry, tam do góry. Dokładnie, nie zabiłem telefonu tego. Nie dowiedziała sobie. I mi zaczęło to podbiłem później. Kolejny raz.
Przepraszam, że zawsze tak było, widzowie, ale <laughs> 4 razy nawet.
No teraz będę musiał to edytować, zanim to wrzuci. W sumie dla ciebie lepiej, no bo będziesz uciekaj stamtąd. Dobra, przegraliśmy. Dobra. Dobra, to co mówimy widzom?
Chwała na wysoko.
Do widzenia i będzie kolejny odcinek, jak chcecie.
Kiedyś. No.
Z jakiej pary
Z bratem w Brawl Starsa. Dobra, co się mówi?
wy wybieracie łapkę w górę i
Co mają widzowie zostawić? Subskrypcję.
subskrypcję
Łapkę w górę i w komentarzu serduszko mogą dać.
i w komentarzu możecie dać serduszko i widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia.